Nazywam się Helena Pawlisz-Oremus. Moim darem dla muzeum jest pergamin z mezuzy, który był zawinięty w chusteczkę z monogramem pani Aleksandry Lutostańskiej, pochodzącej z Suwałk. Pani ta przechowała ten pergamin od czasów wojny. Po śmierci Aleksandry Lutostańskiej jej siostrzeniec Andrzej Pic likwidował mieszkanie, po prostu wszystkie rzeczy sprzątał po, po, po cioci i znalazł właśnie w chusteczce zawinięty pergamin. Prawdopodobnie wiedział, że jest to rzecz cenna, skoro ją wziął, nie wyrzucił, prawda? Wiedział również, komu przekazać. Wiedział, że jego kolega Wojtek Turek jest osobą, która też to w jakiś sposób doceni. W latach osiemdziesiątych moi przyjaciele Barbara i Wojtek przynieśli do mojego domu ten przedmiot. No i było mi szalenie miło, jak mogłam zobaczyć właśnie taki środek mezuzy. I przez ileś lat przechowywałam, mając nadzieję, że kiedyś znajdzie to światło dzienne, po prostu ujrzy to światło dzienne. Tajemnica pochodzenia tych przedmiotów pozostanie chyba na zawsze tajemnicą. Pani Lutostańska, jeżeli komuś powiedziała, to, to już ci ludzie też nie żyją. Tak się złożyło. Nie żyje nikt z jej rodziny i nikt mi nie może i nam nie może o tym opowiedzieć po prostu. Wówczas, kiedy Muzeum Żydów Polskich zaczęło zbierać pamiątki żydowskie, to się zgłosiłam właśnie z tymi rzeczami i przekazałam je. Wiem, że w dobre miejsce. I poczułam ulgę ze względu na to, że uważałam, że dom nie jest właściwym miejscem na przechowywanie tych rzeczy. I pamiętałam cały czas o tym, co jest w szafce.